To pracujesz w telewizji.
Nie.
No to jesteś pijakiem i zbawiasz ludzkość.
Zgadza się.
<laughs> No to powiedz, co robisz.
Ja mam fermę w Bieszczadach, pasę bydło rogate i jeżdżę na koniu.
E, bujasz.
A co to jest?
Oko.
Co?
Oko.
Ha.
<laughs>
Nic, to jestem inżynierem.
Hmm. Może być.
No. Odwróć się, chcę zobaczyć, jakie masz oczy. Aha, już wiem.
Ja też wiem.
Co ty wiesz?
Jakie ty masz oczy, ty inteligentny niedźwiedziu.
Aha.